Dobra, jeszcze jest jutro. To dzisiaj mówiłam.
Dobrze.
Jeszcze było, że mniej, to ja będę oczywiście pokazywać, żeby było.
Jest ważne, bo tu jest filar, to że głośno.
No tak.
Tak.
No i, i ukłonić się na wszystko.
I podnosi pani teraz orkiestrę? Nie.
Nazywam się Kinga Głowacka, jestem dyrygentką, pochodzę ze Skały. Teraz właśnie znajdujemy się w siedzibie Kameralnej Orkiestry, Krakowskiej Kameralnej Opery. I jestem w trakcie prób przygotowywawczych do premiery, krakowskiej prapremiery opery Il Geloso Schernito.
Powiedz mi, jak to się stało, że dziewczyna z takiego małego miasteczka została dyrygentką?
To była bardzo długa, długa droga i dosyć kręta. Początki były trudne, nawet miałam swój kryzys. Zapragnęłam w ogóle y, grać na jakimkolwiek instrumencie. Wymarzyłam sobie fortepian. Y, I tak namawiałam rodziców dosyć długo. W końcu po dwóch latach udało się i y, zapisała mnie mama do szkoły muzycznej, aczkolwiek y, już było za późno na fortepian. Powiedzieli mi, że już byłam, miałam dziewięć lat i powiedzieli mi, że byłam za stara <laughs> już na fortepian, więc yy, pasowały tylko jedynie skrzypce, a co ciekawe, ja powiedziałam mamie, że dobrze, to już cokolwiek, jak nie będzie miejsc, byle nie skrzypce.
Bo ile miałaś wtedy lat?
<laughs> I tak się skończyło, że wybrałam, że zostały mi przeznaczone te skrzypce. I tak się zaczęła moja droga, y, przygoda muzyczna. Od gry na, na skrzypcach, cały pierwszy stopień szkoły muzycznej, później i tam się pojawił kryzys, że już chciałam w ogóle rzucić to, nie grać.
Już nie miałam siły, <laughs> za dużo ćwiczyć <laughs> trzeba było, a tego fajnie się grało, ale, ale już ćwiczyć tak nie do końca się chciało.
Za dużo ćwiczeń było.
Szczególnie jak jest w okresie no, szkolnym i, i dziecko nie garnie się do ćwiczeń. Natomiast mama była uparta i za to, za to jej bardzo do dzisiaj dziękuję, bo gdyby nie jej upartość, to mnie dzisiaj by tutaj nie było. I potem postanowiłam zdawać do szkoły muzycznej drugiego stopnia już na altówkę, bo już nie mogłam znieść tych <laughs> wysokich tonów podczas ćwiczeń, wysokich tonów skrzypiec. Jakiś ten dźwięk altówki mnie bardziej przekonywał, tak jak ludzki głos jest troszeczkę spokojniejszy, taki... Ja odczuwam w ogóle taki spokój podczas grania na, na altówce. Jest ten dźwięk troszkę niższy, taki przyjemniejszy. I została ta altówka przez cały drugi stopień, aż jeszcze początek studiów. Jednak w trakcie nauki drugiego stopnia, w zasadzie to już pierwszego stopnia pod koniec, wpadłam na pomysł, żeby zostać dyrygentką, co było dosyć trochę y, takie jakby nagłe. Takie dostałam olśnienie. To było na pierwszej próbie y, orkiestry symfonicznej podczas y, zwykłej próby. Ja zobaczyłam, że jest wielka orkiestra i stoi tam pewien pan. I ten pan mi bardzo przeszkadzał. Stwierdziłam, że po co?
Od razu chciałaś zmieniać.
Tak, bo ja tutaj grałam swoją partię na skrzypcach i dlaczego tam ktoś stoi i macha?
Mhm.
<laughs> Nie rozumiałam zupełnie tego, dlatego poprosiłam dyrygenta, żeby, czy byłaby możliwa, żebym mogła poprowadzić taką próbę. I pamiętam ten dzień do dzisiaj, jak wyszłam na to przysłowiowe podium, wszyscy patrzyli na mnie, to był bardzo prosty utwór, a ja już miałam problem z synchronizowaniem ruchu prawej ręki do lewej, gdzie przewracała strony. I <laughs> to już był pierwszy problem na start, nuty i, i koordynacja ruchowa, a drugie, żeby w ogóle panować nad tym, co się dzieje tu i teraz i kontrolować, że ktoś tam wejścia. Nie, to po prostu ja od tego momentu nabrałam tak ogromnego respektu dla w ogóle pracy dyrygenta i postaci i ja szacunek mam od tamtej pory i postanowiłam po y, dzień dzisiejszy, żeby zostać dyrygentką i właśnie nią jestem i się spełniam w zawodzie.
Potem studia, tak?
Tak, potem właśnie te studia zdecydowanie.
Potem studia. Ile osób kończyło?
Na roku były dwie osoby. Ja z moją koleżanką.
No to nie ma konkurencji, cóż się dziwić. Ciebie to zastanowiło i mnie też to intryguje. Na czym polega tak naprawdę praca dyrygenta, skoro Mamy profesjonalnych muzyków. Oni mają profesjonalne nuty, wiedzą, gdzie początek, gdzie koniec, gdzie, gdzie grać ciszej i gdzie głośniej. To po co jest dyrygent w takim razie?
No właśnie, i tak naprawdę <laughs> definicję dyrygenta e, można e, stworzyć e, tyle, ile, ty, tyle tych definicji jest, ile jest dyrygentów, taka jest prawda. Natomiast jedno jest pewne, dyrygent jest kierownikiem, jest dyrygentem, który zarządza grupą, zarządza pracą grupy, y, dużej grupy muzyków.
Mhm.
I tak jak w każdym, nie wiem, w każdym urzędzie, <laughs> każdym y, biurze jest, musi być dyrektor, musi być osoba, która, która y, prowadzi, wskazuje, w którą drogę mamy iść.
W spektaklu teatralnym jest... Czy ty y, zatem pilnujesz tego, żeby było tak, jak zamarzył sobie kompozytor? Czy ty pilnujesz muzyków, żeby oni tam nie realizowali, że oni będą tam przodować jeden głośniej? Czy może ty realizujesz swoją wizję y, tego utworu, interpretacji tego utworu? Czy...
Oczywiście jest coś takiego, że pierwszym zasadniczym zadaniem jest odwzorowanie intencji kompozytora. Jakby intencja, wizja kompozytora jest najważniejsza. Natomiast ten zapis partyturowy jest dosyć ogólny i są tam takie luki. Oczywiście mamy tam y, zapisane nuty, dynamikę, ale jest na przykład zapisane forte, co oznacza głośno. A co to znaczy głośno? Ile to jest decybeli? I tu się pojawia właśnie y, dyrygent, który decyduje, w jakiej to będzie, jak głośno, jak y, zafrazować daną linię. I to już wkracza tutaj dyrygent, który mm, proponuje swoją interpretację, którą wszyscy razem wykonują.
Mhm. I rozumiem, że publiczność jest no, na tyle wyczulona, że poznaje, czy, czy to dobry dyrygent, czy to ktoś.
Najważniejsze jest to, żeby przekonać, przekonać widzów, przekonać muzyków do nas, czyli ten gest, bo my się porozumiewamy, porozumiewamy z zespołem orkiestrowym, zespołem muzycznym poprzez gest. I jak ten gest będzie czytelny, wtedy nie chodzi tylko o kwestię techniczną, bo oczywiście to jest podstawa, <laughs> żeby był gest czytelny, tak przysłowiowo wiedzieć, gdzie jest raz w muzyce, żeby wszyscy byli razem, bo nad tym też, nad tym też czuwa dyrygent. Jest coś ponad to, jest coś ponad, ponad ten techniczny szczebel, trzeba coś opowiedzieć poprzez tą muzykę. I teraz najważniejsze, najważniejsze jest to, czy ta historia trafi do widza, czy nie.
Mhm.
I zazwyczaj tak rozpoznajemy, czy jest dobry dyrygent.
Ale to jest twoja opowieść, czy też na pewno nie jest to opowieść indywidualna muzyków. Rozumiem, że to wasza wspólna opowieść musi być.
To musi być nasza wspólna opowieść. Jest to oczywiście, dyrygent proponuje rozwiązania, natomiast bardzo, bardzo często jest tak, że I to jest właśnie te rzeczy, nad które y, musi też dyrygent, dyrygent na bieżąco reagować i dostosowywać do sytuacji, bo za każdym razem i orkiestry, z jakimi pracuję, są inne, inne propozycje mają, do, przyzwyczajeni są do innych temp, woli, woliby wolniej, szybciej. I naszym zadaniem jest jakby wyjść temu naprzeciw i komunikować się z muzykami, tak żeby oni się też czuli komfortowo. Także nie jest to tylko... Yy, to jest nasza zbiorowa, zbiorowa praca. Naszym wspólnym celem, tak, naszym, naszym wspólnym celem, który jest jeden, jest bardzo dobre wykonanie podczas koncertu.
I wasz sukces zbiorowy. Słuchaj, Kingo, czy muzycy słuchają takiej skromnej, niedużej kobietki? Jakieś anegdotki może?
E, e, raczej to nie przypominam sobie. Zazwyczaj zawsze, zawsze miałam tak, e, że jak wychodzę przed zespół, staram się, e, ale to też dochodzi, to jest ta druga strona, druga strona medalu, na czym w ogóle polega zawód dyrygenta. To nie jest tylko te kwestie muzyczne, to jest przede wszystkim ta kwestia psychologiczna, bo jednak pracujemy z człowiekiem. Musimy zrozumieć ich y, nastroje. Czasem są trudne dni i czas, nie możemy z tym walczyć, możemy po prostu odstawić, mówimy sobie, odstawiamy to do przerwy, zrobimy potem. Trzeba zrozumieć drugiego człowieka. I jak wychodzimy, jak prosimy kogoś o jakieś, o jakieś coś poprawki, to zawsze zwracamy się, patrzymy na muzyka i z szacunkiem się do siebie odnosimy. Wtedy to ma y, zawsze, zawsze jest wtedy sukces, jeżeli chodzi w ogóle o porozumiewanie się. Natomiast jeżeli sama, samym gestem pokażę, że jestem niezadowolona, że tu jestem, no to tak samo będzie odbiór. Dlatego ja zawsze wychodzę z otwartymi rękami, z otwartym gestem, że jestem tak i z uśmiechem.
Z uśmiechem.
Dlatego nie spotkało mi się nigdy w mojej karierze taka sytuacja.
Skąd y, miłość do muzyki klasycznej?
A, wydaje mi się, że ona się zrodziła, ym, no w rodzinie zawsze była muzyka. Tata jest audiofilem, który mnie zaraził do szczegółów, do słuchania szczegółów w muzyce. Ja, y, będąc dzieckiem, nie rozumiałam tego, jak mnie zapraszał do pokoju. Posłuchaj tego, posłuchaj tego, jak tutaj inaczej zagrał. I ja nie <laughs> słyszałam nic. I czułam się głupio bardzo, bo to było już początki szkoły muzycznej pierwszego stopnia. I tych spotkań było tak wiele. Słuchałam, słuchałam i zaczęłam słyszeć więcej szczegółów. I zaraził mnie tą muzyką, tym...
Tato słuchał muzyki klasycznej?
Tak, słucha też muzyki klasycznej i y, takiej muzyki wyszukanej.
Kingo, wydaje mi się, że młodzież teraz coraz mniej słucha w ogóle muzyki. I powiedz mi, czy ty mogłabyś jakoś tą muzykę klasyczną zareklamować, bo sądzę, że ona jest bardzo mało popularna.
Czy to do tego trzeba dorosnąć, czy do tego się trzeba przekonać, czy możemy to, możemy to polecać?
Wydaje mi się, że problem jest w edukacji, bo ja dużo, dużo uczę w zajęciach takich z instrumentu indywidualne i ja widzę, jak dziecko nagle, uczeń otwiera oczy, a, że tak to może brzmieć, że taka jest jednak muzyka, a nie, że tam teoria do wykucia w szkole, że to i ja tu staram się promować maksymalnie i jak tylko mogę, prowadzę różne, stwarzam projekty. Stworzyłam różne projekty z, z orkiestrą swoją Arco Andare, które były takie angażujące, angażujące publiczność, żeby też aktywnie mogła publiczność wziąć w tym udział, żeby poznała tę muzykę z tej i innej strony. Czasem też opowiadam o tej muzyce, żeby łatwiej można było niektóre rzeczy zrozumieć, dlaczego tak to zostało napisane, a nie tak, bo za tym się kryje, za każdym utworem kryje się historia napisana przez kompozytora, a my ją, my ją odtwarzamy.
Zatem powiedz, gdzie możemy Cię teraz zobaczyć? Powiedz o Twoich marzeniach, ale też chciałbym, żebyś może zaczęła najpierw od Twojego sukcesu jakiegoś, bo chcemy, żeby Cię tutaj wszyscy poznali doskonale. Co było takim największym?
Dla mnie moim osobistym sukcesem w mojej karierze dyrygenckiej to było zwycięstwo na konkursie międzynarodowym w Rumunii w zeszłym roku, Ionel Perla. Tam zdobyłam pierwszą nagrodę oraz wyróżnienie od orkiestry Filharmonii Sibiu i miałam już możliwość wystąpić z tą orkiestrą w następnych miesiącach, za co bardzo się cieszę z tej współpracy i to ogromnie, ogromnie wpłynęło na moją karierę, bo potem posypały się kolejne zaproszenia, dlatego w następnych planach mam wystąpienia z orkiestrą cypryjską w stolicy, w Nikozji i również jeden koncert też z inną orkiestrą rumuńską w przyszłym roku. Oczywiście są jeszcze, jest mnóstwo planów, jest mnóstwo, mnóstwo planów, ale jeszcze nie chcę wszystkiego zdradzać. Na pewno yy, w przyszłym roku będę w Stanach Zjednoczonych, ale tak jak mówię, resztę chciałabym na razie zostawić dla siebie.
Gdybyś miała możliwość zaproszenia na tą piękną ławeczkę kogokolwiek, kogo, kogoś, kogo sobie tylko wymarzysz spośród tych żyjących, spośród tych, którzy odeszli, to powiedz, kto to mógłby być i o czym byś chciała porozmawiać, a ja już się troszkę odsunę.
Pierwsza osoba, która mi przyszła, przyszła na myśl, jest to dyrygent, już nieżyjący, Carlos Kleiber, który jest moim idolem od początku studiów dyrygentury i jest to niezmienne aż do dziś. I na pewno bym chciała zapytać, skąd maestro bierze tę radość? <laughs> Jak? Jak? Bo on niesamowitą miał po prostu mm, tą postawę życiową i tak wychodził do orkiestry z takim uśmiechem. I to wszystko miał w gestach, co chciała powiedzieć. Nie musiał nawet to tłumaczyć, to wszystko było w gestach. I to jest dla mnie jedyny, jedyny taki dyrygent, który, który poznałam tak z, z tego dziedzictwa, jakie pozosta- pozostawił po sobie.
Wiesz co, ja myślę, że on by powiedział tak, ależ Kingo, ja cię tutaj obserwuję, przecież ty jesteś dokładnie taka sama jak ja, <laughs> bo ja cię znam i ty się uśmiechasz, jesteś radosna, naprawdę czuć taką radość i to nieprzypadkowo zostałaś do tego naszego e, jakże oglądanego programu zaproszona właśnie ze względu na twoją radosną osobowość, na, na to, że potrafisz, że znajdujesz siłę, żeby się przebić, żeby też trochę chyba powalczyć, bo tak myślę, że to nam się wydaje tak prosto, że kibicujemy ci, jesteśmy radośni z tego, ale to praca, praca, praca pewnie i czasami wytrwałość.
Wytrwałość przede wszystkim. Znowu ukłony do mamy.
Aha. Rodzina jest jednak ważna.
Bardzo ważna.
Bardzo nam miło.
Dziękuję pięknie.
Gratulujemy, wiesz, gratulujemy i czekamy, będziemy obserwować twoje sukcesy i wiesz, wszyscy jesteśmy z tobą.
Bardzo się cieszę się.
Pamiętaj, że masz całe zaplecze ludzi dobrych.
Cieszę się. Dziękuję ogromnie. Cieszę się, że mogłam wziąć udział w tym wspaniałym projekcie.
Dziękuję.